Mieszko pierwszy był pierwszym historycznym władcą Polski, ale nie pierwszym władcą ze swego rodu. Pochodził z rodu Piastów i był prawdopodobnie już czwartym z kolei władcą z tego rodu. Mieszko był synem Siemomysła i według legendy był niewidomy do siódmego roku życia. Odzyskanie wzroku przez chłopca kronikarz Gall Anonim interpretował w ten sposób, że Polska dotychczas była ślepa, ale dzięki Mieszkowi stanie się oświecona. Dotyczyło to przyjęcia chrztu przez księcia Polan. Mieszko księciem zostaje w roku dziewięćset sześćdziesiątym i rządzi aż do śmierci w roku dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. Jego państwo początkowo obejmowało ziemię obecnej Wielkopolski, Mazowsza i Kujaw. Rządy sprawuje osobiście, podejmując najważniejsze decyzje dotyczące spraw wewnętrznych i zewnętrznych państwa. W dawnym ustroju plemiennym takie decyzje zapadały na wiecach. Obecnie więc ma prawo jedynie doradzać księciu. W momencie zagrożenia i najazdu nieprzyjaciela do obrony kraju powołuje się pospolite ruszenie. Jednak trzon wojsk Mieszka Pierwszego stanowi drużyna. Zawodowi wojownicy są świetnie wyszkoleni i wyposażeni przez księcia. Książęcy dwór utrzymuje się z podatków płaconych przez poddanych głównie w naturze. Książę dużą wagę przykłada też do rozbudowy sieci grodów, które strzegą jego ziemi. Jak doszło do chrztu Mieszka Pierwszego? Otóż Mieszko zawarł z władcą Czech sojusz przeciw plemionom Wieletów, z którymi walczył. Umocnieniem tego przymierza było małżeństwo księcia Polan z córką księcia czeskiego Dobrawą. Być może jednym z warunków sojuszu było ochrzczenie się Mieszka Pierwszego. Dlatego w roku dziewięćset sześćdziesiątym szóstym Mieszko przyjmuje chrzest. W kraju Polan następuje powolna, ale nie do zahamowania chrystianizacja. Niszczone jest pogaństwo i zwyczaje, które z niego wynikają. Zabroniono między innymi wielożeństwa. Do Polski przybywa biskup Jordan, który zakłada w Poznaniu pierwsze biskupstwo misyjne.
Jakie skutki przynosi przyjęcie chrztu przez Mieszka Pierwszego? Przede wszystkim rozwój kultury. Polska wchodzi do głównego wówczas nurtu kultury łacińskiej. Nowo przybyli duchowni nie tylko głoszą Słowo Boże, ale także zakładają szkoły, uczą nowoczesnego uprawiania ziemi, a działalność Kościoła ma kolosalny wpływ na rozwój sztuki. Wzrasta również znaczenie księcia Polski na arenie międzynarodowej i umacnia się jego pozycja w kraju jako władcy, którego władza, jak głosi Kościół, pochodzi od Boga. Po przyjęciu chrztu Mieszko kontynuuje rozszerzanie granic państwa, podbijając między innymi Pomorze. Jego sukcesy niepokoją możnowładców niemieckich. Jeden z nich, margrabia Hodo, organizuje wyprawę przeciw księciu Polan, ale zostaje pokonany w bitwie pod Cedynią w dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Mieszko podbija także Małopolskę i Śląsk. Po zajęciu tych ziem granice Polski przypominają mniej więcej te, które są obecnie. W roku dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym, czyli tuż przed śmiercią, Mieszko w dokumencie zwanym Dagome Iudex oddaje swoje państwo pod opiekę papieża.